Ej, Ole poleci w ten weekend?
Nie mam bladego pojęcia.
Kolego, zielonego. He, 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 he. Jesteśmy już po kolejnym intrze i przyjeżdżamy do was z kolejnym odcinkiem. Krzywy, dlaczego przyjeżdżamy?
Nie rozumiem.
Nie zatrzymaliśmy się na zielonym.
Aha, <laughs> no.
Cały czas zielone światło!
Tak, tym razem na koncie Adama zielono. U mnie niestety zabrakło jednej bramki.
Dobra seria.
United oczywiście, <laughs> najbardziej zawiedli. 5-0 było, a nie, nie wiem, 3-2, 2-2 i tak dalej.
Ale niesamowity byłby to kupon, bo z tym kursem wykręconym powyżej szóstki.
Real wygrał.
Kurczę, i ten minimalny spalony Cristiano Ronaldo.
I później Cavani, który walnął za sprawą Robertsona w poprzeczkę.
Boleć musi podwójnie.
Przecież też, no.
Tak, dokładnie. Więc zamieniamy się miejscami na pasie ruchu. Tym razem ja wyprzedzam Krzywego, on podpina się pode mnie i jedzie w moim tunelu aerodynamicznym.
I prowadzi. W sensie ja nadal prowadzę, ale
Zanim zaczniemy dzisiejszy materiał, przypomnienie od Krzywego.
o wszystkich linkach w opisie, tam Instagram, grupa na fejsie, nasze Twittery, bonus od Fortuny, co w kontekście tego materiału jest niezwykle istotne. No i oczywiście przypominamy również o subskrypcjach, jeżeli tego jeszcze nie robicie, to zachęcamy.
I zaczynamy! Słuchajcie, podzielimy się z wami krótką refleksją. Myśleliśmy długo nad tymi kuponami, było trudno coś skleić. W zasadzie teraz jest masę takich spotkań w tej fazie sezonu, które przyprawiają typerów o ból głowy. Nam również taki ból głowy towarzyszył, ale finalnie udało się coś względnie racjonalnego skleić.
Towarzyszy.
Zaczynamy jak zwykle od Krzywego.
Tak, tak.
Słucham cię, Krzywy.
Na początek przypomnę, że to nie są żadne pewniaczki, gracie na własną odpowiedzialność, jeżeli oczywiście jesteście dorośli.
Powtarzaj, ostatnio siada.
<laughs> Tak, dokładnie. Słuchajcie, zacznijmy od Anglii, ale kurczę, wszystkie typy tak jakoś...
Dawaj. Wiem, ja to samo miałem z Anglią. Powiedziałem tobie zresztą, że ja Anglię odpuszczam, po czym finalnie i tak się znalazła na moim kuponie, ale dlatego, że poszedłem w takie przekombinowywanie przy okazji innych lig, więc uznałem, że nie, odpuszczam to, pójdę we względnie stabilne, sprawdzone opcje.
Tak. No.
Zobaczymy, w co ty pójdziesz w Anglii.
Ostatnio powiedziałeś, że bardzo ciekawy kurs jest w meczu Brighton City na powyżej 2,5, tam było około 1,80. Ja prywatnie to zagrałem ostatecznie i się udało zazielenić, więc tak.
O ty, cwaniaczku!
Więc zagram na to samo w meczu Liverpoolu z Brighton.
Podpinasz się pod moje typy? Dobra.
Tam jest troszeczkę niższy kurs, aczkolwiek 1,50 i te okolice 1,54 niż 2,5, tak.
No, to i tak całkiem cię... Czekaj, więcej niż 2,5. Okej.
To jest nadal dobry kurs.
Też tak uważam.
Wiemy, w jakim gazie jest Liverpool. Ja wiem, że za chwilę teoretycznie grają w Lidze Mistrzów i powinni troszeczkę bardziej odpocząć przed meczem właśnie na europejskich stadionach, aczkolwiek mają dość względnie spokojną pozycję zarówno tutaj, więc wydaje mi się, że tutaj oni spokojnie dwie bramki mogą klepnąć.
Tak, i teraz też rotowali w pucharze Carabao.
Brighton, które z City też kilka dobrych okazji sobie stworzyło i też ostatecznie bramkę strzeliło, może tą jedną dołożyć, a jeżeli nie, no to liczę na trzybramkowe zwycięstwo Liverpoolu, ewentualnie jakieś 5-0 może.
Prawda?
Wiecie, trzeba też z siebie żartować.
I zmazać plamę na honorze, bo im więcej Liverpool będzie rejestrował wyników 5-0, tym więcej ludzi zapomni o wyniku na Old Trafford.
Tak, dokładnie. O, nie, tego nigdy nie zapomną Manchester United, jestem tego pewien. Zresztą sam bym nie zapominał na miejscu kibiców Liverpoolu.
Dobra.
Takie coś trzeba nam wytykać do końca naszych dni.
Dni.
Tak, Tottenham United to jest następny mecz i czysta jedynka, nie żartuję. Mówiliśmy wczoraj, <laughs> o, nie wiem, nie sprawdzałem, mówiąc szczerze, ale tak, wczoraj na live'ie Premier Twitch, gdzie byłem obecny, rozmawialiśmy o tym, jak ten mecz może wyglądać i raczej się ze mną zgadzaliście, że raczej zapowiada się na dość mozolne, nudne spotkanie z niewielką liczbą bramek.
Jest zakład na zwolnienie Ole? Mhm. Tak, to prawda.
I ja grałem na poniżej 3,5, 1,44.
Okej.
Wydaje mi się dość racjonalnym typem. Wiemy, jak Tottenham przede wszystkim gra, raczej cofnięty, United mające problemy z tego typu, z zespołami grającymi właśnie taki football.
Mhm.
Aczkolwiek no, ja wiem, że tu może być jakiś kosmiczny wynik. Jest to możliwe, bo to jest dość ważny mecz dla obu zawodników, aczkolwiek jeżeli bierzemy pod uwagę racjonalność, to jednak kieruję się w stronę takiego, a innego wyniku.
A ja myślę, że Ole i świadomość tego, że druga porażka dużą liczbą bramek będzie już absolutnie nieakceptowalna, podejdzie do meczu też bezpieczniej.
No właśnie. Więc będą dość mocno dbać o te tyły, a wiemy też, że Tottenham jest taki nijaki w ofensywie.
Powinien przynajmniej.
Mówiliśmy o tym, że raczej liczę na przebłyski dwóch piłkarzy, więc kto to wie.
Mhm.
Zresztą trzy pierwsze mecze pamiętam, jak wyglądały trzy mecze po 1-0 i 9 punktów, więc to też o czymś świadczy.
Mhm.
Wiadomo, że to potem się zatrzymało. Ostatni typ to są Włochy i tutaj liczę na naszego przyjaciela, który dotychczas nam zazieleniał kupony, czyli Hellas.
Mhm. Mhm. Obie strzelą?
Liczę po prostu, że obie strzelą w meczu z Juventusem.
W porządku.
Tak, po prostu to jest typ na to spotkanie. 1,63, dość w porządku kurs. Ja wiem, że w spotkaniu przeciwko Juventusowi to jest dość ryzykowne do stawiania, aczkolwiek ostatnia forma pokazuje, że Juve jest takie chwiejne. U siebie potrafi przegrywać zespołami po raz pierwszy. Mówię oczywiście tutaj o Empoli i Sassuolo. Na wyjazdach różnie to bywa. Była seria bez straty bramek, teraz znowu dwie ze straconą są. Inter ostatecznie strzelił. Wiemy, że to nie było jakieś mega łatwe do zrobienia, bo przecież po rzucie karnym, aczkolwiek Hellas wiemy, jak dobrze sobie radzi w ofensywie. Wydaje mi się, że powinni sobie dać radę tutaj akurat ten jeden raz urządzić Juventus, a Juventus musi gonić czołówkę, więc też coś Powinien strzelić, albo raczej powinna strzelić.
Przy <laughs> okazji lasu ważne jest to, że oni cały czas kontynuują tą swoją magiczną serię ze strzelaną bramką.
Właśnie. Ja po prostu liczę, że ta seria się nie skończy przynajmniej. Jak wcześniej, jak rok, sezon, tak, sezon temu grałem tak na Union, pamiętasz?
Kiedyś musi przyjść zacięcie, ale tak.
I się dawało, więc teraz to jest mój Union.
Ty grałeś wtedy, czekaj, BTTS-y też?
BTTS.
Aha, faktycznie.
Tak.
Wbrew logice czasami, ale siadało. Dobrze, no to gramy. 3,61, całkiem znośny kursik. U mnie jednak Anglia zdominowała kupon. Mówiłem o tym początkowo, że wróciłem się do tych podstawowych przemyśleń. Arsenal z Leicester odpuszczam. Uważam, że na King Power Stadium może być spotkanie o niskim pułapie bramkowym.
To może być 0-0, to może być 2-2.
1-1, coś takiego. Ja typowałem wczoraj na Twitchu, że to będzie właśnie wynik 1-1, jakiś remisik. Palace City również interesujące, intrygujące spotkanie, bo tu na obie strzelą jest bardzo duży kurs. 2,11. Myślałem przez chwilę o tym. Ogólnie jednak odpuszczam, bo Crystal Palace Patricka Vieiry chociażby z Chelsea grało bardzo zachowawczo, nie tworząc wielkiej liczby szans. Wiadomo, że oni mają obecnie w składzie takich piłkarzy, którzy mogą trochę szumu narobić, ale mimo wszystko jest to Manchester City Pepa Guardioli. Liverpool Brighton, ty już wziąłeś. Burnley Brentford, moim zdaniem zbyt chaotyczny mecz do przewidzenia, ale już na przykład Watford Southampton to jest bardzo ciekawe spotkanie.
Tak.
Kilka ważnych informacji dotyczących tego spotkania. Może na początek wyjdziemy od mojego zakładu. Obie strzelą BTTS 1,65. Niektórzy powiedzą, że patrząc na dorobki bramkowe jednej i drugiej drużyny, oczywiście nie w krótkiej perspektywie czasowej, tylko w tej nieco dłuższej, to jest zakład, który wiąże się z pewnym ryzykiem, dlatego ten kurs jest powyżej 1,50. Ok, z drugiej jednak strony pozytywny duch, który wprowadził do szatni Claudio Ranieri, już zdążyliśmy zaobserwować w starciu nad Goodison Park, kiedy Watford w przeciągu tych ostatnich kilkunastu minut absolutnie zmiótł z planszy piłkarzy Evertonu, którzy przecież posiadali przewagę w tym spotkaniu, wygrywając 2-1. Bardzo inteligentne, rozumne zmiany Claudio Ranieriego, który przestawił system na taki, który skontrował idealnie założenia taktyczne Rafy Beniteza, który wprowadził Richarlisona w miejsce żegnanego owacją na stojąco Gordona. Swoją drogą spotkało się to z buczeniem fanów na Goodison Park. Nie chcę powiedzieć, że to są jakieś tarcia pomiędzy nimi a Rafą Benitezem, ale Gordon jako ulubieniec kibiców może w tym meczu zostając mógłby uniemożliwić takie proste rauty, które miały miejsce pod koniec tego spotkania, bo większy work rate w defensywie niż Richarlison u niego występuje, no ale może też po prostu w nogach nie było tyle gazu, żeby dać z siebie wszystko w tych końcowych fragmentach spotkania. W każdym razie kontrując taktycznie, Claudio Ranieri udowodnił, że odrabia lekcje i zadania domowe. Dlaczego o tym mówię? No bo wizytował na Stamford Bridge, oglądając starcie Chelsea ze świętymi w Carabao Cup Claudio Ranieri. Na pewno skrzętnie Notował i starał się zaobserwować pewne trendy. Tym podstawowym trendem jest oczywiście wysoki, agresywny pressing Świętych. Do składu wraca James Ward-Prowse, który jak wiemy w tym pressingu jest postacią również bardzo istotną.
Mhm.
Wraca po zawieszeniu. Na Prowsego nieobecność narzekał Ralph Hasenhüttl. Teraz będzie mógł korzystać ze swojego fenomenalnego wykonawcy stałych fragmentów gry. Watford z tymi stałymi fragmentami radzi sobie średnio, więc może to być element, który zaskoczy zespół Claudio Ranieriego. Jeżeli w bramce wystąpi Foster, który w tej chwili wydaje się pewniakiem, no to jakimś rzutem wolnym James Ward-Prowse jest go w stanie zaskoczyć. Wróćcie do tego materiału, jeżeli sobie przypomnicie o tym, co teraz powiedziałem, a James Ward-Prowse rzeczywiście strzeli bramkę z wolnego.
Mm.
Może to jest jakieś prorocze zdanie. BTTS w każdym razie wydaje mi się całkiem realny, bo Święci przede wszystkim muszą punktować. Oni zaliczyli już serię spotkań z trudnymi rywalami. Teraz przychodzi moment, w którym muszą nabierać tych punktów do wora. Ostatnie sytuacje, które sobie wytworzyli, to były zdecydowanie sytuacje na praktycznie nawet 1-0 w skali expected goals, bo ta sytuacja Redmonda to w ogóle jakiś absurd, że on tego nie trafił. Theo Walcott wiadomo, że nieco mniej, ale to też była bardzo dobra sytuacja w ostatnim starciu z Burnley, więc spokojnie 4 bramki Święci mogli w tamtym spotkaniu zaliczyć. W meczu z Watfordem wyjazd nie jest daleki, więc nie trzeba będzie się jakoś bardzo eksploatować podróżą, a piłkarze w bloku defensywnym wystarczająco niegramotni, żeby ich oszukać jakimś zwodem czy jakąś szybszą akcją.
Mhm.
Z drugiej strony oczywiście ten blok defensywny u Świętych też nie jest jakiś wybitny i mówię to ze smutkiem, bo ostatnio słabiej oceniany chociażby Janek Bednarek po meczu z Burnley właśnie w lokalnej prasie na Hampshire Live. W Watfordzie zaś jest kilka nazwisk, które regularnie są dostarczycielami baboli. Jest też kilku piłkarzy, których na ten skład nie będzie miał na swoim podorędziu Claudio Ranieri, ale nie są to jakoś mega istotne nazwiska. Jestem ciekawy, co zrobi też Joshua King. Ogólnie rzecz biorąc uważam, aha, w drugiej drużynie nie ma Broi, to też jest ważna informacja, bo on ostatnio kwitł. Nie tylko w reprezentacji, ale również w drużynie Ralpha Hasenhüttla. Jedni i drudzy mają argumenty, żeby te bramki strzelić, jedni i drudzy mają przeciekające defensywy, więc obie strzelą, to jest mój pierwszy zakład. Bardzo rozgadałem się o tym spotkaniu, więc teraz szybko przenosimy się do drugiego spotkania. Tutaj krótszy komentarz. Villa West Ham. Dla większości z Was to, co teraz zrobię, wyda się głupie, nieracjonalne, no i z perspektywy typera jego interesów fatalne. Ale ja mimo wszystko idę w Aston Villa z podpórką. Mówiłem o tej serii na Premier Twitchu, 3 ostatnie przegrane spotkania.
Te.
Dean Smith i jego Aston Villa, która nie przypominała Aston Villa, którą znamy. 3-5-2 troszeczkę nam teraz rdzewieje i niektórzy fani Villi zauważają, że warto by było wrócić do 4-3-3. To jest chyba najoptymalniejsza formacja przy okazji tego składu Deana Smitha w sytuacji kadrowej. Wielu fanów Villi widziałem w sieci narzeka na ustawienie 4-2-3-1. Po pierwsze, nie dając w 100% swoich umiejętności na skrzydle fanom, Oli Watkins zdaniem wielu się marnuje, a po drugie Villa pozbawia się tej gęstości w środku pola, bo przy 4-3-3 jednak ta druga tercja jest zagospodarowana trzema piłkarzami, którzy harują. Nominalnie są to Douglas Luiz, John McGinn i Jacob Ramsey, który jeżeli gra, to wygląda bardzo dobrze, nawet po wejściu z Arsenalem to było widać. Przy 4-2-3-1 masz dwóch piłkarzy, którzy pracują w środku pola w pressingu i jednego bardziej ofensywnego, wolnego elektrona, którym może być na przykład Emi Buendia.
Mhm.
Ewentualnie Danny Ings cofnięty na dziesiątkę, ale wielu fanów Villi zauważa, że on znowu na tej pozycji się marnuje. Więc z dwojga złego, jeżeli coś wypadałoby zmienić, a wypadałoby zrezygnować z tego 3-5-2, bo póki co nie wyglądało to dobrze w starciach z trzema poprzednimi rywalami, no to 4-3-3 wydaje się być logiczniejszą opcją. Na West Ham moim zdaniem całkiem dobrą. Wtedy można sobie zapewnić właśnie tych trzech piłkarzy, którzy słyną z harówki w środku pola, a jednocześnie mieć trzy szybkie opcje z przodu, które będą odbierać podania progresywne, słane albo z formacji defensywnej, albo właśnie z środka pola, z drugiej tercji.
Pewnie, pewnie.
I tam można by było oczywiście Watkinsa zmieścić, ale wcale nie głupi byłby wariant, na przykład z Ingsem na środku. Watkins mógłby sobie odpocząć, bo jego ostatnie występy są przeciętne. Na lewej stronie na przykład mógłby zagrać El Ghazi, ewentualnie Bailey, chociaż nie jest on pewny, mówi Dean Smith, że na konferencji prasowej, że jeszcze do optymalności droga daleka w przypadku Baileya. Buendia z drugiej strony albo Bertrand Traore, także jest sporo wariantów.
Sure.
Moim zdaniem oni w tą stronę powinni pójść, tym bardziej, że Villa Park oczekuje teraz wyniku po tym absolutnie nieakceptowalnym położeniu się z Wolves, po położeniu się z Arsenalem. Jakaś reakcja jest wymagana, tym bardziej, że Dean Smith zastrzega, że jego zespół cały czas bije się o top 10 i on jest spokojny o to, że oni to top 10 osiągną, więc automatycznie muszą punktować. Dlatego uważam, że Villa nie przegra tego starcia na Villa Park.
Przegra.
Ale tak jak mówię, zdaniem wielu z Was pewnie West Ham jest względnym faworytem, z tym, że też byłbym ostrożny, bo pamiętajcie, że Villa nie grała w środku tygodnia, West Ham grał i miał trudne spotkanie, które oczywiście skończył z awansem, więc wielkie brawa dla drużyny Davida Moyesa, który świetnie gospodaruje w tej chwili swoją kadrą, więc warto mieć również to na uwadze.
Mhm.
No i ostatni zakład, wychodzimy z Anglii. Zastanawiałem się nad Włochami, ty już przedstawiłeś swoją opcję, też myślałem, czy by się nie pobawić znowu w Hellas, myślałem nad Atalantą i Lazio, zrezygnowałem z tego konceptu, jeszcze całkiem ciekawy jest mecz Romy z Milanem, to też jest ważne spotkanie dla jednych i drugich. Ostatecznie z Niemiec też zrezygnowałem, pokierowałem się w stronę Hiszpanii i tutaj na zwieńczenie mojego kuponu, bo bardzo dużo gadałem o tych dwóch starciach angielskich, prosty zakład, Real dwójka.
Mhm.
Starcie z Elche, Elche, które wygrało tylko dwa spotkania w tym sezonie, oczywiście u siebie jest dobrze dysponowane, ale ja myślę, że Real dysponuje takimi piłkarzami, którzy znajdą klucze do drzwi tej szesnastki Elche, która może być mocno zaryglowana.
Mhm.
Tak czy inaczej, no, ma wrócić podobno Luka Modric, więc jego kreatywność zapewne też pomoże. Po tym meczu z Osasuną Los Blancos mają zadanie do wykonania. Mają przede wszystkim nadrobić, zadośćuczynić straconym 2 punktom, bo tak niektórzy kibice Realu podchodzili do tego starcia z Osasuną, Osasuną broniącą się nisko, starającą się ryglować dostęp do własnej bramki. Elche zdecydowanie słabiej na papierze wygląda niż Osasuna, więc nie powinno być aż tak ciężkim, twardym orzechem do zgryzienia.
Tak.
No a przede wszystkim też z takimi zespołami chyba każdy oczekuje, że Real będzie wygrywał, a kurs koło 1,50, dokładnie, a kurs koło 1,50 to w przypadku Realu jest kurs atrakcyjny.
A Sociedad trzeba gonić.
3,79 finalnie tak wygląda mój kupon. Gramy. Mamy nadzieję, że jeden i drugi kupon się zazielenią i będziemy mogli dalej kontynuować naszą wspaniałą przejażdżkę po mieście z zielonymi światłami na każdym skrzyżowaniu.
Passę.
Wam też tego życzymy. Udanego, dobrego weekendu. Trzymajcie się, widzimy się oczywiście po nim.
Jutro.
Tak, po nim z podsumowaniami, ale jutro na kanale Piłkarzyki.
No właśnie.
Hej!
Pa!